Shotygun.
Ja wcale nie, le nie lekceważę Bestii Piechowiaka. Te filmiki, które tam niedawno zamieścił, to absolutnie nie nabierzecie mnie, że to...
No ale jestem szybki, czy nie?
No, ja nie wierzę, że ty tak uderzasz, bo to znaczyłoby, że nic nie umiesz. To, to jest niemożliwe. Wy chcecie mnie nabrać. To nie jest tak, że ja go lekceważę. Ja po prostu chcę wyjść, zrobić robotę, dać mu K O i bestia wraca do zoo. No. On jest z lat dziewięćdziesiątych. On wygląda jak drużyna baseballowa z Pruszkowa z lat dziewięćdziesiątym ósmym roku. Zauważcie. I teraz ja słuchałem tych wykładów i, i, i szukałem tego, dlaczego on się dwadzieścia trzy lata temu zatrzymał. I mam już odpowiedź. Ponieważ on się porusza innymi prędkościami. On ma B M K i on tak zapierdala tą B M ką, że on jest po prostu w innej przestrzeni czasowej. No.
Dokładnie dlatego mam B M K Diesla.
Zdaję sobie też sprawę, że, że jestem faworytem. Głęboko wierzę w swoje zwycięstwo. Natomiast często się też zdarza tak w sportach, w walkach, że największe przygotowania czasem przez jeden błąd są niweczone, a jeden cios potrafi wszystko zmienić i, i tym bardziej w ciężkiej kategorii na pewno takie rzeczy się zdarzają i ten właśnie przypadek to jest szansa na zwycięstwo Bestii, ale ja oczywiście zrobię wszystko, żeby żadnych przypadków w oktagonie nie było.
W sobotę będzie moim zdaniem bardzo dobra walka. Nie skończy się to na jednej rundzie. Nawet fajnie by było, jakby to były dwie albo nawet i trzy rundy, bo tutaj bym was zaskoczył moją kondycją, a e,
To nawet tu byś mnie zaskoczył, Piotrek, jakby była trzecia runda, nawet mnie byś zaskoczył kondycją.
e, dokładnie, bo skoro na treningach robię e, dużo cięższe, można powiedzieć, sparingi niż będzie to walka z tobą, więc y, tutaj nie biorę tego pod uwagę kompletnie.
Bestia, jak się zorientował, że lepiej używać mózgu zamiast mięśni, to się zupełnie ten chłopak nam tutaj zmienił. I zobaczcie, że wierzę, że, że będzie ten kierunek utrzymywał. No poza tym jeszcze wpierdol w sobotę spowoduje, że już na pewno już wróci do, do, do społeczeństwa i będzie na pewno bardzo fajnym, uprzejmym, miłym chłopakiem i tego mu życzę.
Jeżeli chodzi o to, jeżeli wejdę do klatki, to nie po to, żeby się tam cyckać, tylko po to, żeby dać ci dobry wpierdol.
Patrzcie, zobaczcie, co mi się trafiło przy stole. Sami kurwa najodważniejsi od lewej.
Yy, zoo zamykają o osiemnastej, tak jak mówił, także na noszach wyjedzie troszkę później i pojedzie do tego zoo odwiedzić, w odwiedziny.
Okej, no. Jak to mówią, za marzenia, za marzenia, za marzenia nie zamykają.
Czyli jak, czyli jak powiedziałeś, czyli jak powiedziałeś ok, to zgadzasz się, także cieszy mnie to.
Ma, ma, marzenia nie są, wiesz, karalne, także jak najbardziej. To bardzo fajna rzecz, żeby pomarzyć.
Dobrze, super, fajnie pojechać na noszach do zoo.
Ogólnie w Częstochowie nie ma zoo. Jeszcze nie, jeszcze nie, Barto, jeszcze poczekajmy. Dobrze. Ręce w górę, panowie.
Nie, nic.
Czyny, nie słowa.
E, silny chłopak. Faktycznie no nie udało mi się go zastopować tymi moimi ciosami przednią ręką. <clears throat> Tam udało mi się wybronić przy siatce. Ja myślę, że już to mówiłem kilka razy, ale już chyba naprawdę już e, będę się z wami żegnał. Piotrkowi życzę wszystkiego dobrego.
Jeszcze nie uprzedzajmy faktów.
Jest, jest jeszcze, jest jeszcze nie, nierozbity, niewywalczony i niech mu się wiedzie jak najlepiej, byku. Jeżeli zrobicie mi jakieś ładne pożegnanie, to, to być może jeszcze raz się skuszę. No tylko, że trzeba też e, odpowiedni matchmaking zrobić, żeby ten rywal nie był taki silny jak ten bestia.
Jak upadłem tutaj, to było trzask. Kontuzję mam na pewno y, y, odnowioną, to na milion procent, ale na tą chwilę to jak widziałem, chłopacy przychodzili do szatni. Ci, którzy wygrywali, oni mieli to w dupie. Tak samo ja to w dupie mam, co będzie jutro. <laughs> Ale co mogę powiedzieć? Mordki, mordki kochane!
Czuję, jak Tigera zapierdalał.
Elpro, jak ci się podobała moja walka?
Siemanderko. Zajebiście, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Grzesiu?
Moim zdaniem najlepsza walka dzisiejszej nocy. Czekaliśmy na nią bardzo długo.
Tak. Także ja jeszcze raz chciałem wam wszystkim podziękować, że byliście ze mną, wspieraliście mnie, pisaliście do mnie, czekaliście na tą walkę i odbyła się dzięki Federacji Fame M M A, bo reszta walk była zamknięta, nie odbyła się.
Shotygun.